Cześć, witaj na kanale Freak Toys. Na początku tego filmu chciałbym Cię przeprosić za ponad dwutygodniową przerwę w dodawaniu nowych recenzji. Było to spowodowane moją pracą, która nie zawsze pozwala mi na nagrywanie nowych filmów. Mimo to postaram się, aby w każdy weekend pojawił się nowy odcinek. Aby nadrobić ten stracony czas, w dzisiejszej recenzji pokażę Ci nie jedną, a dwie figurki. Nadszedł czas na pierwszy dwupak na tym kanale, a mowa tutaj o figurkach z serialu Luke Cage od Netflixa. Starczy tego gadania, zapraszam Cię do recenzji. Na początku tej recenzji sprawdźmy, jak prezentuje się opakowanie tych figurek. Jak już pewnie zauważyłeś, figurki te wchodzą w skład serii Marvel Legends. Poniżej możesz dostrzec logo serialu, czyli Luke Cage. I tak jak widać, po lewej stronie mamy Luke'a, po prawej Claire Temple. Na samym dole zobaczymy małe logo producenta, czyli firmę Hasbro. Jeżeli odwrócimy opakowanie, możemy zauważyć tutaj bardzo ładny rysunek Luke'a, a po przeciwnej stronie Claire. Jeżeli obrócimy opakowanie do tyłu, zobaczymy zdjęcie obu tych figurek oraz krótki opis. Poza tym na pudełku nie znajduje się już nic ciekawego, więc pora otwierać i zobaczyć, jak figurki prezentują się bez opakowania. Obie figurki zostały wykonane w skali sześciocalowej, a więc zmierzmy ich wielkość. Jak widzisz, figurka Luke'a mierzy około siedemnastu centymetrów, natomiast Claire szesnaście centymetrów. Dla porównania pokażę Ci dwie inne figurki. Pierwszą z nich jest serialowy Daredevil, a drugą serialowy Punisher. Figurki pasują do siebie wielkością, a do pełnego składu brakuje mi tylko jeszcze Jessica Jones i Iron Fista. Co do akcesoriów, to w tym zestawie posiada je tylko Claire. Dostajemy tutaj dwie dodatkowe pary dłoni. Pierwsza z nich to dłonie w błękitnych rękawiczkach jednorazowych, a to dlatego, że Claire była pielęgniarką i wiele razy leczyła naszych serialowych superbohaterów. Druga para dłoni to dłonie z ostrzami niczym Wolverine. Skąd taki pomysł? Nie wiem, ponieważ nie przypominam sobie, aby Claire używała ich w serialu, ale to na pewno ciekawy dodatek. Ostatnim dodatkiem jest torebka na długim pasku, którą można zawiesić Claire na ramieniu, a co ty zobaczysz na końcu tej recenzji.
Jeśli chodzi o detale, zacznijmy może od Claire. Na początku przedstawię Ci, jak prezentuje się aktorka, która wcieliła się w tą postać. Jak widzimy, figurka została tutaj bardzo ładnie odwzorowana. Co do malowania, mamy tutaj bardzo ładnie i przejrzyście pomalowane oczy, brwi i usta. Na plus na pewno też zasługuje rzeźba włosów. Co do malowania, figurka ubrana jest w czarną, obcisłą bluzkę, a więc tych detali tutaj nie ma za wiele. Tak samo na nogach mamy granatowe, obcisłe dżinsy oraz czarne buty z odsłoniętymi kostkami, a więc dosyć modnie. Tak figurka prezentuje się od tyłu. Przejdźmy teraz do Luke'a. Detale na figurce Luke'a również są na bardzo wysokim poziomie. Teraz pokażę Ci aktora, który wcielił się w rolę Luke'a w serialu. Jak widzimy, figurka również bardzo dobrze go oddaje. Poza tym, co do malowania, mamy tutaj równo i przejrzyście pomalowane oczy, jak i bródkę. Poza tym Luke ubrany jest w kultowy żółty t-shirt. Warto też zwrócić uwagę na srebrny zegarek na lewej ręce. Bardzo ładnie pomalowane dżinsy z weatheringiem oraz czarne, ciężkie buty. Tak figurka prezentuje się od tyłu. A więc standardowo jak na Marvel Legends, figurki stoją na wysokim poziomie i dają radę. Co do pozowalności, zaczniemy znowu od Claire, ponieważ kobiety zawsze mają pierwszeństwo. Zaczynając od góry, głowa znajduje się na pojedynczym stawie kulkowym i możemy nią obracać na boki. Niestety w dół czy w górę ten ruch już nie istnieje przez te długie włosy. Poza tym ramiona możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała. Łokcie możemy zginać niestety tylko o kąt dziewięćdziesiąt stopni. Mamy też tutaj rotację w bicepsie oraz ruchome nadgarstki. Dodatkowo mamy też staw w talii. Jest to staw kulkowy, ale nieco ograniczony, także możemy tutaj wykonywać tylko delikatne ruchy. Nogi możemy unosić do góry, ale w dół już praktycznie nie da rady. Na szpagat też nie ma co tutaj liczyć. To jest maksimum, jakie możemy tutaj wyciągnąć. Poza tym mamy też rotację w udzie, podwójny staw w kolanie oraz ruchome stopy, góra, dół i na boki.
Niestety pozowalność przy figurkach kobiecych od Marvel Legends jest tutaj zawsze troszeczkę gorsza niż u facetów. Jeśli chodzi o pozowalność u Luke'a, tutaj prezentuje się nieco lepiej. Zaczynając od góry, głowa znajduje się również na pojedynczym stawie kulkowym, a więc głowę możemy obracać w obie strony, pochylać delikatnie w dół oraz unosić do góry. Ramiona możemy obracać o trzysta sześćdziesiąt stopni, unosić od i do ciała. Mamy też rotację w bicepsie, podwójny staw w łokciu oraz ruchome nadgarstki, chociaż bardzo sztywne. Poza tym w talii mamy dwa punkty ruchome. Pierwszy, który pozwala nam pochylić figurkę do przodu oraz odchylić do tyłu oraz na rotację w talii. Nogi możemy podnosić do góry, dawać delikatnie w tył. Co do szpagatu też pełnego nie zrobimy, ale i tak jest troszeczkę lepiej jak u Claire. Ponadto mamy jeszcze ruchome uda, podwójny staw w kolanie oraz ruchome stopy, czyli góra, dół i na boki. Więc tak jak mówiłem, w przypadku męskich figurek ta pozowalność zawsze wypada lepiej. Podsumowując ten zestaw, trzeba przyznać, że są to figurki porządne i solidnie wykonane. Tak naprawdę niczym szczególnym nie wyróżniające się, ale z drugiej strony idealne w swojej prostocie. Na plus na pewno wypadają tutaj pozowalność, jak i detale. Ale czego mi zabrakło? Na pewno jakichś dodatkowych akcesoriów dla Luke'a, chociażby takich wymiennych dłoni, ponieważ teraz przy pozowaniu Luke ma zawsze zaciśnięte pięści, a to wypada tutaj dosyć słabo. Jeśli chodzi o ocenę, daję temu zestawowi osiem i pół na dziesięć. Myślę, że to będzie odpowiednia ocena. Czy warto kupić ten zestaw? Jeżeli jesteś fanem serialów Netflixa, jak najbardziej. Jeżeli nie, możesz przejść obok tego zestawu obojętnie. Myślę, że to by było na tyle. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnej recenzji. Cześć!